Cześć, witaj. Zapraszam dzisiaj do recenzji lampy Quadralite Reporter 200. Uważam, że jest to najbardziej wszechstronny flash, jaki powstał i mimo że już ma swoje lata, wydaje mi się, że nie powstało nic, co mogłoby z nim konkurować. Ale to oczywiście wyjaśnię w dalszej części. Zapraszam. Jak już wcześniej powiedziałem, jest to najbardziej wszechstronny flash i już wyjaśniam dlaczego. Po pierwsze, ma wymienne głowice, więc jest to naprawdę świetny sposób, żeby wykorzystać tą lampę w jakichś softboxach, modyfikatorach czy parasolkach. Jest olbrzymia ilość akcesoriów, którą Quadralite dostarcza, nawet czasze czy dodatkowe modyfikatory, ale też jest niesamowita możliwość użycia czegoś takiego jak Twin Head, gdzie możemy nie dość, że użyć tej lampy do mocowania Bowens, wystarczy ją zamontować w ten sposób. I teraz mamy mocowanie Bowensa. Oczywiście tutaj moc jest identyczna, ale mamy światło pilotujące. I dodając drugą taką samą lampę, mamy w teorii o jedno EV mocniejszą lampę i dzięki temu możemy użyć też tych dwóch diod pilotujących w przypadku, kiedy jest jedna lampa, tylko jedna dioda jest pilotująca. I jeśli mamy dwie lampy, trzeba zamocować dwie żarówki. Ja czasem korzystałem nawet, jeśli robiłem nocne sesje portretowe, to wtedy używałem dwóch lamp jako przenośne światło ciągłe, gdzie świetnie się sprawdza, to wtedy z tego co pamiętam odpowiednik chyba 10 W. Ale to w warunkach takich miejskich naprawdę jest wystarczające, więc naprawdę jest to mega sprawa. Dodatkowo, pewnie niedużo osób o tym wie, ale mamy tak zwany przedłużacz. Dzięki temu możemy głowicę zamontować po jednej stronie. Przepraszam, nie ta końcówka. Tak jest. Tu montujemy głowicę, a drugą część montujemy do flesza. I możemy zamontować taką lampę na stopce, więc jak ktoś potrzebuje dużo mocy czy mega powtarzalności, naprawdę świetna sprawa. Oczywiście nie ma tutaj pinów. Już tłumaczę dlaczego. Wtedy trzeba wykorzystać wyzwalacz. I są dwie możliwości. Albo wyzwalacz ze stopką i wtedy mamy na stopce i możemy oczywiście lampą obracać. Tutaj jest też obracana na stopce, nie wiem czy to widać, ale mam nadzieję, że tak. Więc można regulować jak normalną lampę, gdzie to jest dużo lżejsze niż typowa lampa reporterska, więc naprawdę super sprawa. A to można na przykład, jeśli ktoś korzysta z jakiegoś plecaka czy torby, można włożyć do torby, ale też jest takie fajne akcesorium. Można zastosować taki pokrowiec przypinany do paska i można lampę wsunąć i zamontować przy pasie. Oczywiście waży to troszkę, ale naprawdę moc jest niesamowita. Gdzie lampa reporterska ma załóżmy około 60 tam watosekund, no to tu mamy 200, więc różnica jest i szczególnie jeśli ktoś lubi dużo błyskać, dzięki takiemu połączeniu możemy na przykład jak na zwykłej lampie musieli, załóżmy w dużym pomieszczeniu używać na przykład full mocy, jeśli ktoś nie chce tam wysokiego ISO dawać, czy otwierać bardzo przysłony, to w tym przypadku możemy spokojnie 1/16 i że tak powiem można wykorzystać w zupełności wydajność tego flesza. Fajne jest to, że w razie uszkodzenia na przykład palnika wymieniamy samą głowicę. I to jest naprawdę mega sprawa. Normalnie tam około 200 paru złotych. Wiem, że raz była nawet wyprzedaż, że te głowice można było kupić za 180 zł, więc naprawdę rewelacyjna cena. A nie zdarzyło mi się, żeby któryś z tych lamp, a mam dwie takie, żeby coś psuło się, więc naprawdę są niezawodne. Jedynie jedna z moich lamp upadła i uszkodził się włącznik, ale części na AliExpress bardzo łatwo dostać, czy wyświetlacz, czy też układ scalony. Akurat samą lampę no, rozkręcałem, bo sam to lutowałem to wszystko, więc w środku są olbrzymie kondensatory, a tak naprawdę cała elektronika jest tutaj z tyłu, więc wszystko, włącznik i tak dalej jest właśnie w tej tylnej części, więc trzeba o nią dbać. Niestety nie znalazłem na AliExpress ani w Polsce. Są takie fajne silikonowe pokrowce właśnie na te lampy, dostępne w Stanach. Jeśli trafię kiedyś, to na pewno kupię, bo na pewno troszkę chociaż chroni to lampę przed jakimiś mocnymi uszkodzeniami. Dlatego uważam, że ten flash sprawdza się niesamowicie i to nie tylko w pracy takiej gdzieś na zewnątrz, w plenerze, ale też można jej użyć właśnie do reporterki, jeśli ktoś potrzebuje dużej powtarzalności i szybszego ładowania, to sprawdzi się to naprawdę super. Mamy tutaj mocowania statywowe, 1/4 cala z każdej strony, więc naprawdę super, można różne mocowania tutaj dodać. W większości też są takie brakety do mocowania Bowens, też tam, gdzie pasuje lampa reporterska, można coś takiego zamontować, chociaż tak jak mówię, polecam Twin Head. Dodaje to niestety wagi, więc pod kątem poręczności na pewno Quadralite AD300 Pro sprawdzi się lepiej, bo tutaj jeśli chcemy na przykład zamontować softbox Bowens, no to musimy zabrać coś takiego, a to waży prawie tyle co lampa, więc naprawdę nie jest to łatwe w przechowywaniu czy przenoszeniu, ale Jeśli ktoś potrzebuje w studiu bez kabli czy coś, to naprawdę sprawdzi się świetnie. Wydajność jest niesamowita. Naprawdę te flesze z tym akumulatorem wytrzymują. No, na ślubie mi się nie zdarzyło, żeby rozładować, nawet jeśli gdzieś tam używam jednej drugiej mocy czy 1/4 i to przez całą noc błyskania. A w studio też nie zdarzyło mi się, żeby gdzieś bateria tutaj odmówiła mi posłuszeństwa, dlatego są niesamowite. Nigdy nie musiałem mieć zapasowej baterii, chociaż mam dwie lampy, więc w razie czego oczywiście jest to łatwe na podmianę. Jeśli chodzi o sterowanie, nie jest jakieś bardzo intuicyjne. Jak widać, jest tutaj troszkę LEDowe, taki niby światło pilotujące, ale zbyt słabe, żeby tak wykorzystać w jakimś modyfikatorze. Można też dokupić taki panel LEDowy, ale to jest bardzo słabe, dlatego nie sprawdza się to przy takim zwykłym użyciu. Sterowanie jest proste, menu też. Identyczne jest w AD300 Pro, więc w nowszych lampach mogliby tutaj już troszkę zmodyfikować, bardziej zrobić takie przyjazne. Jest jeszcze wersja Pro, która pojawiła się niedawno. Jest dużo droższa, jest tam podobno bardziej stabilniejsze światło pod kątem kolorystyki, ale przy mojej pracy w plenerze czy w studio naprawdę w zupełności jest wystarczające, więc wydaje mi się, że szkoda przepłacać. Lepiej kupić Reportera 200, jeśli jest jeszcze dostępny i w zupełności ta lampa świetnie sprawdzi i będzie służyła lata. To mam, podejrzewam, z 3-4 lata. Naprawdę świetnie się sprawdza i nigdy mnie nie zawiodła, więc polecam. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, to zapraszam. Tak jak mówię, akcesoriów jest strasznie dużo. Ja mam tylko część, ale nawet ta przedłużka, naprawdę świetna sprawa. Można wtedy tej lampy używać właśnie na stopce, co część osób nawet o tym nie wie, że można mieć podręczne studio zamontowane na stopce aparatu i jest o dziwo lżejsze niż sama lampa reporterska, bo tak jak mówię, mocując to do paska, czy do torby, czy wkładając do plecaka, przewód jest wystarczająco, jest gruby, ale jest elastyczny, dlatego nie ma z tym problemu, żeby ją przenosić i mieć swobodę ruchów. A czasem gdzieś tam korzystałem z tego, czy na jakiejś studniówce, czy właśnie na sali, jak potrzebowałem mieć taką powtarzalność, gdzie robiłem podobne ujęcia, ale potrzebowałem zapas mocy, żeby nie czekać, aż się lampa naładuje. To naprawdę świetna sprawa, więc polecam. Dzięki wielkie za oglądnięcie. Zapraszam do kolejnych filmów i jak coś, do zobaczenia. Cześć, hej!